Urząd Miasta Kielce, ulica Młoda 28. Tutaj mieści się prowadzony przez miasto punkt nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. Osoby potrzebujące pomocy prawnika, doradcy czy mediatora mogą skorzystać z porady. Od poniedziałku do piątku w godzinach od 7.30 do 15.30.
Biuro Porad Obywatelskich świadczy pomoc czy usługi osobom niezaradnym, osobom, które nie są w stanie samodzielnie sobie poradzić z problemami życia codziennego związanymi z ich codziennym funkcjonowaniem. W Biurze Porad Obywatelskich w ramach bezpłatnych porad udzielamy informacji, w jaki sobie sposób poradzić, czy nawet zaplanować sposób postępowania, aby wyjść z jakiegoś problemu.
Nieodpłatne poradnictwo obywatelskie obejmuje działania dostosowane do indywidualnej sytuacji. Eksperci wspierają osoby potrzebujące pomocy prawnej w samodzielnym rozwiązaniu problemu. Wskazują nasze prawa, ale i obowiązki.
Czy posiada Pani jakieś źródło dochodu?
W razie potrzeby doradcy sporządzają wspólnie z klientem plan działania i pomagają w jego realizacji. Szerszy zakres działań oferuje nieodpłatna pomoc prawna. W Kielcach działają trzy takie punkty, które mieszczą się w siedzibach Urzędu Miasta przy Rynku i ulicy Strycharskiej oraz Świętokrzyskiego Centrum Profilaktyki i Edukacji przy ulicy Jana Nowaka Jeziorańskiego 65. Pomoc świadczona jest od poniedziałku do piątku.
Z bezpłatnych porad prawnych może skorzystać każda osoba, która nie jest w stanie ponieść kosztów prywatnej porady prawnej. W tym celu należy złożyć stosowne oświadczenie przed poradą. Jednak w związku z tym, że porady nie odbywają się stacjonarnie, ustawa znosi obowiązek składania oświadczeń przed poradą, czyli de facto z takiej porady może skorzystać każdy mieszkaniec.
Z powodu pandemii porad udzielanych w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej lub nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego prowadzonych przez miasto Kielce można skorzystać tylko telefonicznie lub drogą mailową.
Można też z nami skontaktować się, jeżeli ktoś woli inną formę porady, na przykład za pomocą komunikatorów elektronicznych, tylko wystarczy po prostu wcześniej zgłosić preferowaną formę porady.
Wcześniej należy się zarejestrować pod numerem telefonu 41 36 76 703 od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 15 lub umówić wizytę online. Pełna informacja dostępna jest na stronie internetowej Urzędu Miasta Kielce w zakładce Nieodpłatna pomoc prawna. Z podobnej formy wsparcia już wkrótce będą mogli skorzystać również przedsiębiorcy, którzy w wyniku pandemii znaleźli się w trudnej sytuacji finansowej.
Samorząd radcowski stara się wspierać wszelkiego rodzaju inicjatywy i dostrzegać pewnego rodzaju problemy społeczne.
Okręgowa Izba Radców Prawnych w Kielcach organizuje akcję bezpłatnych konsultacji dla osób prowadzących działalność gospodarczą.
Pomoc będzie świadczona przez profesjonalnych pełnomocników, czyli radców prawnych.
I w jej zakres będzie wchodziło sporządzanie pism, wskazywanie na możliwość uzyskania porady prawnej, konsultacji prawnej, takich projektów pism, natomiast nie będzie obejmowała tworzenia już tych pism docelowych, umów, reprezentacji przed organami administracji czy sądami.
Akcję swoim patronatem objął prezydent Kielc Bogdan Wenta, który zgodził się na użyczenie lokalu dla radców prawnych. Bezpłatnych konsultacji udzielać będą we wtorki i w czwartki w siedzibie menadżera Centrum Kielc przy ulicy Małej 17. Akcja kieleckich radców rozpocznie się 15 grudnia i potrwa do 14 stycznia 2021 roku.